Cześć.
Hejka, co u ciebie?
W porządku, u ciebie?
Ekstra, stary! Wiosna idzie, ptaki się drą aż miło, a słonko czasem daje nam popalić. Więc pozwolę sobie na odkrywcze stwierdzenie. Życie jest piękne.
No niby co?
No jak to co? Ptaszki świergolą, trawa rośnie, a dziewczyny coraz lżej ubrane.
No wiesz co?
No co?
Przynajmniej raz byś pomyślał o istotnych wartościach w życiu faceta.
Jedzenie? Samochody? Kasa? To co w końcu się liczy?
Rodzina. Grunt to rodzina. To sketch, który tu dzisiaj zaprezentujemy.
Zaczynamy. Rozgrzewka. Zaczynamy od marszu. Chciałabym, żebyś już od samego początku angażowała wszystkie mięśnie swojego ciała. Budzimy całe ciało. Energicznie. Dobrze. Podnosimy temperaturę mięśni. Rozgrzewamy mięśnie, rozgrzewamy stawy. Maszeruj, napnij mocno brzuch, oddychaj miarowo. Trzymaj tempo. Uwaga. Noga przód, przód. Wydech, wydech. Mocne mięśnie brzucha. Dobrze. Dodajemy ramiona.
No jasne, że będę, jasne, ale będzie super.
Wydech, wydech. Już rytmicznie, energicznie.
W końcu z kim idziemy?
Jeszcze.
Ze Stasiem, Antkiem i kim jeszcze?
Trzymaj wyprostowaną sylwetkę. Patrz przed siebie.
Z tym, Czarkiem. No, ale będzie super.
Ramiona do góry.
To o której godzinie idziemy w końcu?
Świadomie kontroluj ten ruch.
Której? 20?
Poczuj ciężar ciała, ramion.
21? Ha, to o 21. Ale będzie super, nie, świetnie.
Jeszcze. Dobrze. Do góry, do góry.
Genialnie.
Wyobraź sobie, jakbyś coś unosiła.
Zaraz. Co mówisz? Nie słyszę!
Ciężkie są ramiona. Już angażujemy całe ciało.
Możesz powtórzyć? Co?
Dobrze.
Nie wiem.
Uwaga. Zmieniamy ramiona. Otwórz, otwórz.
Poczekaj!
Dobrze. Jeszcze.
No, możemy teraz normalnie porozmawiać. Żona poszła. Mhm, tak. Będę. O 21 godzinie? No, no to cześć.
Nie ma mowy. Po co mam oglądać reklamy? Nie.
Ograniczenia i limity nie interesują mnie, no bo jakbym miał wszystko, ale nie takie całe, tylko takie wszystko do połowy, to co bym miał? Chyba wszystko.
Nienawidzę tego.
Naprawdę wszystko, gadanie, SMS.
Za namową babci Piotruś idzie poprosić rodziców Adi o rękę ich córki. Ci ze zdziwieniem przyjmują niespodziewanego gościa.
Widziałem to. Co to jest?
Stoję u twych drzwi, czy otworzy mi pierwsza
Romantyczne psy.
Shaqiri, wyszedł daleko Artur Boruc.
Grają nasi!
Co klasa, co klasa Boruc.
Dobrze.
Tak, pospieszył się Shaqiri, myślał, że nie zdąży Artur
Dobrze, dobrze.
Zieliński, Kucharczyk.
Dajesz, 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 dajesz. Dobrze?
Ratuje, by piłka nie opuściła boiska. Jędrzejczyk, Lewandowski. Ładne przejście Roberta Lewandowskiego do Jędrzejczyka.
Tak, dobrze.
Jędrzejczyk w polu karnym, wyłożenie Lewandowski.
Dobrze? Tak? Tak!
Lewandowski nie broni piłki.
Ja! No!
Ładna, ładna akcja polskiej drużyny.
Ja nie mogę, Lewandowski!
porozmawiać trochę z bramkarzem, bo fantastycznie obronił. Wydawało się, że wszystko dobrze zrobił, idealnie, od razu uderzył z powietrza, tak jak sobie przyjął w kierunku biegu.
Motylem jestem, na, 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 motylem jestem. Motylem, gdzie nie byłem jeszcze. Zatrzymaj, bo nie wrócę więcej. Motylem jestem, na, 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 motylem jestem. Gdzie zginął już od dawno jeszcze. Sieć twój tam motylem jestem. Jak motyle, jak motyle, zlećmy jeszcze choć na chwilę.
Co się stało?
Pójdę do kiosku po zeszyt.
Córciu, ani mi się waż. Patrz, pogoda taka, że psa szkoda z domu wypuścić. Tatuś zaraz pójdzie i kupi ci ten zeszyt.
A dlaczego tatuś tak się wpieniał rano?
Bo zamiast płatków owsianych ugotowałam mu mydlane.
A dlaczego wczoraj tak bez żadnego powodu krzyczałaś na niego?
Bo poszedł trzepać dywany.
Przecież sama mu kazałaś.
Tak, ale robi to lepiej, kiedy jest zły.
Ty to umiesz postępować z facetami, a mnie ostatnio chłopak zaniedbuje. Co mi radzisz zrobić?
Musisz interesować się tym, co i on. Jakie jest jego hobby?
Ostatnio Monika z drugiej B. Miał być, a jeszcze go nie ma. Może poszedł właśnie do niej.
Ty to od razu myślisz o najgorszym. Może po prostu wpadł pod samochód.
Ojej, zadzwonię do niego. Halo, Tomuś, wszystko dobrze? Okej, no to czekam, papa.
Kto to widział, żeby dziewczyna ciągle wyzwania do chłopaka? Wstydu nie masz! Za moich czasów to przynajmniej dziewczęta umiały się rumienić.
Ciekawe, co im wtedy tato mówiłeś. Mamo, a dlaczego ty właściwie wyszłaś za tatusia?
Ty też zaczynasz się dziwić. No cóż, człowiek nie kura. Wszystko zniesie.
Widzę, że robi się ciepła domowa atmosfera. Lepiej skoczę do sąsiadki, a wy tu pilnujcie domowego ogniska.
Z tym piromanem?
Wiesz co? Musiałam być kompletnym idiotą, kiedy żeniłem się z tobą.
Ja też wtedy tego nie zauważyłam.
Jesteś moją sekretarką. Nie zapomnij o tym.
A ty pamiętaj, że jestem twoją żoną!
Proszę.
Dzień dobry.
Tomuś! Siadaj, siadaj.
O, oczywiście.
O, a co się stało? Chyba widziałeś się z Kasią.
Nie, nie, nie. Utknąłem się po prostu na schodach. I ja mam do pana takie pytanie. Czy ja mogę iść jutro z Kaśką na dyskotekę?
Ależ młody człowieku, ja cię w ogóle nie znam.
Tym lepiej, proszę pana.
A ostatnio, jak śmiałeś odprowadzić ją do domu o północy?
Bo, że tak powiem, o 8:00 muszę być już w szkole.
O, wreszcie jesteś.
O rany! Dopiero teraz zauważyłem, że pańska córka jest tak podobna do pana.
O nie, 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 nie! Ona jest naprawdę śliczna i wygląda inteligentnie. Wykapana mamusia! Wy tu sobie dzieci porozmawiajcie, a my pójdziemy zrobić herbatkę.
Nawet tego się jeszcze nie nauczyła.
I co mi masz do powiedzenia?
Ja? A ty? Ostatnio byłaś na dyskotece z innym. Wiem od kolegów.
To nieprawda.
Jak to nawet wiem, jak wygląda taki niewysoki brunet.
Skąd? To wysoki blondyn.
Ale przecież to jest moje zdjęcie.
Nie.
To nie ma sensu. My tu się sprzeczamy, a zaraz przyjdą tu twoi rodzice i zrobi się nudno jak w rodzinnym grobowcu.
O, to ty nie znasz moich rodziców. Lepiej chodź do pokoju.
Co znowu? Nowa sukienka?
Ty lepiej pomóż mi się zapiąć.
Jak myślisz? Skąd ja mam brać na to pieniądze?
Wiesz, że nie jestem przesadnie zainteresowana.
Kochana, stanowczo za szybko wydajesz pieniądze.
To nie ja je za szybko wydaję, tylko ty je za wolno zarabiasz. Nic ci nie pasuje, nic ci nie smakuje. A przed ślubem mówię, że jesteś gotów dla mnie umrzeć.
A jeśli mam dotrzymać słowa, to dawaj ten obiad!
Proszę bardzo.
Co to jest?
Znowu, kiedy gotowałam, zamknęliśmy książkę kucharską. I teraz sama nie wiem, co to jest.
Nie dość, że jesteś taka rozrzutna, to jeszcze nie umiesz gotować!
Kasiu! Kasiu!
Co się stało?
Idź po tę herbatę, tylko dzięki mnie się jeszcze nie przypaliła.
Okej. Tato, mama chyba się kiepsko czuje. Nie podoba mi się jej wygląd.
Mnie też się nie podoba.
Przez ostatnie 5 lat nawet na mnie nie spojrzałeś. Gdyby mi się coś stało, nawet nie potrafiłbyś zidentyfikować zwłok. Rozstajemy się. Poszukaj sobie głupszej ode mnie.
To byłoby dosyć trudne.
Daj mi 100 zł na bilet.
Przecież kosztuje 50.
A powrotny?
Proszę pani, proszę się uspokoić. Może powróżyć pani z kart. Powiem pani, jaka będzie pani przyszłość.
Czarna, chłopcze, czarna.
Proszę przełożyć. Kilka. O, za.
Co się stało?
Nie mogę pani powiedzieć, to panią załamie.
Jestem przygotowana na wszystko.
Ale na pewno.
Tak.
Pani mąż, coś mu się stanie.
Co do tego nie mam żadnych wątpliwości, tylko chciałabym się dowiedzieć, czy zostanę uniewinniona.
Proszę się uspokoić.
Jak ja mam się uspokoić? Czy ty wiesz, że on wychodzi na balkon, kiedy zaczynam śpiewać?
Żeby sąsiedzi nie myśleli, że cię katuję.
Naprawdę? Mówisz same głupstwa.
Bo chcę mieć z tobą wspólny temat.
Nie rozumiem. Co chcesz przez to powiedzieć?
No właśnie, jesteś taka głupia, że nie odróżniałabyś konia od osła.
Ależ, kochanie, nigdy cię nie uważałam za konia.
Wiesz, co ja myślę o małżeństwie?
Nie wyrażaj się przy nieletnich!
Domyślam się.
A ty? Jaką żonę byś wolał? Ładną czy inteligentną?
Ani jednej, ani drugiej. Tylko ciebie kocham.
O.
Rodzina, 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 rodzina nie cieszy, nie cieszy, gdy jest, lecz kiedy jej nie ma, samotnyś jak pies. Miał willę z ogródkiem, miał garaż i auto, że każdy co miał za układa swój świat. Więc czego, czego, czego.